Pozycjonowanie sklepu internetowego to jeden z kluczowych elementów sprzedaży online. Wielu właścicieli sklepów korzystających z platformy Shoper zadaje sobie pytanie, czy da się skutecznie pozycjonować sklep na Shoperze? Odpowiedź brzmi tak, ale z poważnymi ograniczeniami. Shoper pozwala na podstawową optymalizację S E O. Można ustawić tytuły stron, opisy meta, nagłówki, przyjazne adresy U R L oraz prowadzić bloga. To wystarcza na start i przy niskiej konkurencji może przynieść pierwsze efekty. Problem zaczyna się wtedy, gdy sklep chce realnie konkurować w Google. Platforma Shoper jest rozwiązaniem zamkniętym, co oznacza brak pełnego dostępu do kodu, ograniczone możliwości optymalizacji technicznej oraz brak wpływu na wiele kluczowych elementów S E O, takich jak struktura H T M L, Core Web Vitals czy zaawansowane dane strukturalne. W praktyce oznacza to, że nawet przy dobrej treści i linkach sklep na Shoperze zawsze będzie miał sufit, którego nie da się przebić. I nie jest to kwestia umiejętności specjalisty S E O, tylko samej platformy. Dlatego sklepy, które myślą długoterminowo o widoczności w Google, bardzo często decydują się na migrację na rozwiązania open source, takie jak WooCommerce. Dają one pełną kontrolę nad kodem, nieograniczone możliwości optymalizacji S E O oraz brak abonamentów, sklep jest na własność. Jeżeli masz sklep na Shoperze i widzisz, że S E O przestaje się rozwijać, pomagam w bezpiecznej migracji na platformę bez limitów, w modelu płatności jednorazowej, z pełnym przygotowaniem pod pozycjonowanie. Skorzystaj z bezpłatnej konsultacji pod numerem telefonu pięćset sześć sto trzydzieści sześćset siedemdziesiąt trzy lub pod adresem e-mail info małpa tosetec kropka com.